Potencjał solidarności. Nauczanie domowe. 3 kwietnia. Księga proroka Izajasza, rozdział 43, wersety od 16 do 21. Tak mówi Pan, który otworzył drogę przez morze i ścieżkę przez potężne wody, który wiódł na wyprawę wozy i konie, także i potężne wojsko. Upadli i już nie powstaną, zgaśli, jak knotek zostali zdmuchnięci. Nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. Oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Lud ten, który sobie utworzyłem, opowiadać będzie moją chwałę. Bóg mówi jednoznacznie: oto ja dokonuję rzeczy nowej. Właśnie teraz się pojawia. I jeżeli rozumiemy to słowo, to tym bardziej powinniśmy mieć wnikliwie wytężony wzrok na wydarzenia współczesne, na to, co dzieje się teraz. Ponieważ słowo twierdzi, że Bóg teraz w szczególny sposób działa. Co teraz w szczególny sposób możemy odkrywać? Co widzimy i można powiedzieć, dostrzegamy to gołym okiem. Jest to gościnność, której doświadczają uciekający przed wojną albo w związku z wojną Ukraińcy. Bóg wzbudził niesamowitą życzliwość w Polsce. Nie było to ani planowane, ani przygotowywane, ani w jakiśkolwiek szczególny sposób organizowane. To pojawiło się, niektórzy tak mówią, oddolnie. Pojawiło się jakieś pragnienie, jakieś rozumienie, w jakiś szczególny sposób empatia całego środowiska, różnych przestrzeni, różnych osób, różnych grup skierowana wprost na tych, którzy potrzebują pomocy. To prawda, że podejmowane są działania instytucjonalne, strukturalne, ale wiemy, że to nie tłumaczy tego, co naprawdę się stało. To wydarzyło się w głębi ludzkiego ducha.
I nie ma wątpliwości, że ta moc życzliwości jest znakiem, jest rodzajem tej właśnie nowej rzeczy, którą buduje Bóg, którą tworzy Bóg. Można też odkryć w tym, co się dzieje, pewien potencjał solidarności. I już raz w dziejach ta solidarność wykonała niesamowitą, potężną, tytaniczną pracę. Kiedy został zatrzymany cały strumień komunistyczny, rewolucyjny i ta solidarność wykonała wtedy dzieło, które wprost jest nazywane przemianą Europy. Jako Polacy byliśmy tego narzędziem, a równocześnie byliśmy tego świadkami, jak Bóg budzi nas jako naród, jako Kościół. I dzisiaj widzimy podobną sytuację. Ten potencjał solidarności nie wyczerpał się. Solidarność się nie skończyła. I Bóg pokazuje, jak bardzo jest twórczy ten potencjał, jak bardzo jest życionośne to, co wyraża się w takim poczuciu, że siebie potrzebujemy nawzajem. Nie w rywalizacji, nie w wyliczaniu sobie, ale w pokazywaniu, to jest coś niesamowitego, niezwykłego, kiedy człowiek troszczy się o drugiego człowieka, kiedy życzliwość przełamuje opory, jakieś uprzedzenia, jakieś historyczne zaszłości. Nikt nie kalkuluje, nikt sobie nie wymawia, nie wylicza. Po prostu jesteśmy dla siebie życzliwi. I to jest najistotniejsze. Dostrzec to poruszenie Ducha Świętego w głębi ludzkiego serca i to w głębi tak wielu ludzkich serc, całego narodu. Zawsze oczywiście znajdą się tacy, którzy będą marudzić, będą przestrzegać, będą mówić: uważajcie, to jeszcze się źle skończy. Popatrzmy, jak mówi Bóg. On się przedstawia w ten sposób. Ja jestem tym, który otworzył drogę przez morze. Bóg wspomina o wcześniejszym działaniu, tak jak o wcześniejszej mocy solidarności. Ale Bóg mówi, nie zwracajcie uwagi tak bardzo na przeszłość. To było, nie ma wątpliwości. To jest też przedmiotem naszej refleksji i naszej radości, którą przeżywamy z tego minionego działania Bożego. Ale Bóg mówi, przestańcie to rozważać, dzisiaj skupcie się na tym, co ja robię teraz. Teraz potrzebujemy nowego oddechu, nowego przyjrzenia się i zachwytu, dlatego że Bóg mówi, ten lud, który ja sobie utworzyłem, opowiadać będzie moją chwałę.
I to jest to skupienie się na tym, czego Bóg od nas chce. Że zaczynamy dostrzegać nie tylko jakieś poruszenie naszego serca, ale również dostrzegać Boże działanie w tym, co się dzieje. I nie przypisujemy sobie chwały, ale zaczynamy dostrzegać, że jest to chwała Boża, która objawia się w poszczególnych sercach i w całym ludzie, w całym narodzie. To jest istota zauważenia tej nowej rzeczy. I wtedy możemy powiedzieć tym, którzy są różnego rodzaju pesymistami czy wieszczami przyszłego zamieszania: dobrze, być może coś wydarzy się w przyszłości, co nie będzie tak spektakularne, co będzie jakimś kłopotem, trudnością, bo to pojawia się jak w każdej rodzinie, jak w każdej historii. Ale to nie przeczy temu, co się dzieje teraz. Nie można lekceważyć tego, co przeżywamy dzisiaj, na rzecz przyszłości, która będzie za 5 miesięcy, 5 lat czy 15. Dzisiaj przeżywamy wyraźnie wylanie ducha życzliwości i obudzenie ponowne tego potencjału solidarności. Chodzi o to, żebyśmy to dostrzegli i mądrze wykorzystali. Byśmy z jednej strony nie hamowali tego, ale przewidująco, mądrze rozłożyli to teraz w czasie i przestrzeni. Byśmy ten powiew ducha potrafili uporządkować w pewnych działaniach, które są do przewidzenia, by jak najwięcej dobra wyniknęło z tego, co Bóg daje. A nie byśmy tylko siedli i powiedzieli, o, za miesiąc albo za 5 miesięcy będzie dużo gorzej. Od nas zależy, jak będzie. I po drugie, żebyśmy właśnie nie sobie do końca to przypisywali, ale zobaczyli, Bóg nas uczynił uczestnikami. Bóg nas uczynił narzędziem tego swojego działania i Bóg nas uczynił głosicielami Jego chwały. Niech w tym przeżywaniu tego strumienia łaski, tego obudzenia potencjału solidarności błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.